Cześć, tutaj Moonlabby. Zrobiłam kolejny album, który chciałabym Wam pokazać. Tym razem jest męski album w kolorach srebrny, czarny oraz biały. I zanim pokażę go w środku, pokażę tylko Wam na szybko, jakich rzeczy używałam do jego stworzenia. Korzystałam z dwóch kolekcji papierów z Actiona, z takiego małego bloczka, z którego już wykonywałam wcześniej projekty. Takie dwa, jeden z nich na pewno był na live, tylko już nie pamiętam, chyba czekoladownik był na live. I też jest taki notesik i to jest bardzo tutaj pasujące i podobne do tego. Chociaż właśnie tutaj przewaga jest czerni, natomiast w tym było bieli i tutaj akurat mamy nie wycięte z pianki, tylko z, ze zwykłego czarnego papieru właśnie te elementy. Drugi papier jest to y, niedostępny chyba już teraz. Mix y, Match, ten właśnie y, troszkę droższy, około trzynastu złotych za trzydzieści arkuszy i to jest Basic. Y, I korzystałam właśnie z kilku y, z tego, zaraz zresztą zobaczycie <laughs> z których. A jeśli chodzi o dziurkacz, to zrobiłam tylko y, tym kółeczka do wyciągania mat. I co jeszcze tutaj używałam? Czarnego papieru sto pięćdziesiąt oraz dwusetki takiej A trzy. Dobrze mówię A trzy? Czekajcie, tak, dobrze, A trzy, żeby po prostu pokryć birmatę tutaj i zrobić z niego okładkę. Także sto. Tu jest srebrny materiał samoprzylepny też z Actiona. On jest w takich paczkach po trzy sztuki. I z tego wycinałam właśnie skrapki. Wstążka czarna do zawiązywania, organzowa, tym razem o szerokości trzech milimetrów. I właśnie tutaj wiązanie jest zrobione tą wstążką. Wikrojniki to mam tutaj takie męskie zębatki. Zestaw, zestaw tagów, takich bez przeszyć, bez dziurek, bez niczego. Napis album, który jest właśnie tutaj. Oraz taki zestaw tych męskich elementów, z którego właśnie wcześniej korzystałam też do, do zrobienia innych projektów, które pokazywałam na kanale, między innymi właśnie tych dwóch, czy tam kilku kartek, które gdzieś też powinny się znajdować. I tak jak mówiłam, jest zawiązywany tutaj na wstążkę, na kokardę. Mamy tutaj dżety, mamy papiery z, ze środka jakby też, które się przewijają, które są delikatnie porwane tutaj, żeby też pokazać, co zawiera mniej więcej w środku, jakie papiery. Ja lubię właśnie ostatnio stosować coś takiego w swoich pracach.
Mamy tutaj wykrojono, ym, właśnie elementy z wykrojnika, te jety, ym, one są takie fajne, poscinane pod kątami. E, całość jest, y, obłożona, y, zwykłym papierem czarnym, ym, A trzy, natomiast zabezpieczony jest brzeg z zewnątrz, ym, papierem, ym, znaczy w sumie materiałem <laughs> takim samoprzylepnym, e, również z, ym, Actiona. I mamy tutaj po prostu przyklejone te papiery z tej dużej kolekcji, tu jest z tej małej, tu zrobiłam jeszcze takie przeszycia mazakami. Albumik jest na trzy karty, jest minimalistyczny, naprawdę, ym, nie, nie, <laughs> nie pomieści dużo zdjęć i pamiątek. Jest takim typowym maluszkiem, typowym, ym, y, takim no, raczej utrzymanym właśnie w, w, w spójnej tej kolorystyce. Nie ma tutaj żadnej ekstrawagancji i przesady. Na okładce, y, mamy kieszonkę. Jest to kieszonka podwójna, chociaż może tego nie widać, y, ponieważ jedna jest z tyłu, za tym, ym, papierem i za kalką, natomiast druga jest tylko i wyłącznie za kalką. Także część rzeczy może być widoczna, a część nie. I tutaj znajdują się maty na zdjęcia, ym, oraz, y, taki duży tag, dwa mniejsze tagi i karta, ym, do żurnala, y, gdzie można sobie coś zapisać, ewentualnie wkleić. Na pierwszej tutaj, e, stronie mamy wysuwaną matę na zdjęcia. I, em, o, jeszcze nie pokazałam właśnie, to momencik, już patrzę, gdzie to mam. A, czy mam to na wierzchu? E, ten wykrojnik, bo też często o niego pytacie się, ale nie, chyba go nie mam, chyba go gdzieś już, e, musiałam schować, słuchajcie. Nie, nie ma go tutaj. Em, to jest ramka taka z Ali. Jeżeli chcecie, mm, link do tego, to napiszcie, ja Wam podam. Także tu mamy właśnie wsuwaną, ym, dwustronnie, można przykleić sobie zdjęcie i tu są powycinane już, ym, elementy z, z tego materiału. I to jest o tyle fajne, że można je odkleić, jeżeli komuś nie będą, ym, pasowały, lub też przykleić w inne miejsce, a normalnie to się trzyma, y, więc bardzo fajne to jest. I tutaj jest szybka zrobiona z takiej folii do shakerów. Następnie jest to strona na zdjęcie, ym, połowy formatu dziewięć na trzynaście centymetrów, gdzie też te wąsy możemy sobie odkleić na chwilę, przykleić sobie zdjęcie, tak? A, i z powrotem je, mm, dokleić. Y, I tutaj nic więcej nie dodawałam. Kolejna jest to kieszonka, tym razem jest pojedyncza. Y, I ma Zarówno właśnie maty na zdjęcia, tagi, jak i taki, taką kartę z, do journala. Te wszystkie karty do journala pochodzą z wygranej w Candy u Marcysi z kanału Marcydzieło. I bardzo mi one przypasowały i jak widzicie, prawie w każdym albumie je teraz używam. Wszędzie mi po prostu pasują. Kolejne dwie strony są to strony po prostu takie layoutowe, gdzie wklejamy zdjęcie i mamy tylko te elementy mm, też, które możemy sobie podnieść, wkleić zdjęcie oczywiście i to dokleić. E, czyli właśnie wycięte wykrojnikami dwa kapelusze, to jest bardziej melonik, to jest taki cylinder. Ostatnia strona to też jest wysuwana mata, tym razem akurat papier mi taki <laughs> został kawałek, to go wycięłam pod ten format oraz tutaj są wycięte zębatki, też wszystko z, z tego materiału samoprzylepnego i podwójna kieszonka, tak jak wcześniej, gdzie mamy włożone zarówno maty na zdjęcia dziesięć na dziesięć, połowa formatu dziewięć na trzynaście, tutaj też są. Mamy dwa tagi oraz dwie karty żurnalowe. I już sobie to z powrotem wszystko wkładam, żeby mi nie poginęło. Bardzo szybko się robiło ten album. Jeszcze tylko um, powiem Wam, że to była papier welinowy, też z Actiona, z jakichś tam starych bloczków. Nie mam pojęcia, czy teraz te papiery są, bo ja ich od dawna nie kupuję. Mam kupione kilka i mm, zaczęłam je wykorzystywać, jak zobaczyłam u Eni. E, u Eni z kanału Eni kombinuje z papierami. Właśnie ym, jak zrobiła taką y, fajną y, też kieszonkę przy pomocy papieru welinowego i ona mnie zainspirowała do tego, żeby go użyć tutaj <laughs> w tych dwóch miejscach, także dziękuję Ci, Eni, za inspirację. E, a, jeszcze powiem, nie powiedziałam, że tutaj pomiędzy, ale pewnie widzieliście, jest po prostu cienki pasek wklejony w miejscu pikowania i tak to wygląda, jest bardzo wąski, tu ma cztery centymetry, a tutaj ma trzynaście i pół na trzynaście i pół centymetra. Także jest taki maluszek, ale no troszkę zdjęć zmieści, szczególnie właśnie na tych matach dodatkowych, ponieważ tutaj raczej jest to maksymalnie po dwa zdjęcia. Jeżeli będziemy wklejać je z obydwu stron, będziemy po prostu mogli sobie zmieniać je w ramce, a tak to po, po jednym ym, zdjęciu głównie na, na stronę. Także to już chyba by było wszystko, jeżeli chodzi o ten albumik. I mówię, <laughs> bardzo szybko się go robiło, bardzo przyjemnie, naprawdę chwila i już powstał ten maluszek. Chciałam zrobić coś takiego właśnie bardziej prostego, tym bardziej, że ostatnio tyle tuszowałam poprzednie albumy, zresztą <laughs> miałam ręce całe brudne i Ciężko to było później domyć, na szczęście niemieckie mydełko daje radę. I no taki jakiś, <laughs> powiedzmy, coś komplecik mi powstał. I, i, i ogólnie będę jeszcze polowała, postaram się dokupić tych więcej papierów męskich z Actiona, bo one bardzo wdzięczne są. Bardzo fajnie się z nich robi, tym bardziej łącząc je z innymi kolekcjami. Widzicie, że nawet to spójną całość tutaj <laughs> tworzę, a ja lubię łączyć różne rzeczy ze sobą. To chyba wszystko, jeżeli chodzi już właśnie o ten album. Jeżeli o czymś zapomniałam, no to jeszcze najwyżej mm, napiszę tutaj na dole. Dzięki Wam wszystkim za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że taki maluszek również Wam się spodobał. Jeżeli macie jakieś pytania, no to śmiało zadawajcie je tutaj w komentarzu, czy tam możecie gdzieś do mnie na priv napisać na moich social mediach. I z chęcią, jeżeli będę mogła, to, to Wam odpowiem po prostu i, i jakoś pomogę. No, a to było chyba wszystko <laughs> już naprawdę, jeżeli chodzi o ten album. Teraz widzicie, co drugi dzień mniej więcej ten album powstaje. Różnie wstawiam te filmy, ale raczej staram się kreatywnie spędzić ten czas w domu. Więc <laughs> do następnego, czy to filmu, czy to live'a. Cześć wszystkim!